Rozdział drugi. Pierwsza noc. Maćko jednak nie mógł zasnąć. Było to dla niego coś nowego. Nie wiedział, jak spać. Czy usiąść, czy może lepiej stać? Ale jak to spać na stojąco? Niedorzeczne, myślał. Nie chciał jednocześnie ośmieszać się przed innymi i okazywać słabości. Bał się przypisania przez innych łatki, że to ten, który nie umie spać. Więc wymyślił, że będzie udawać, że śpi. Zrodziło mu się jednak inne pytanie w jego zmęczonej głowie. Jak udawać, że się śpi? Co robić, gdy się udaje śpiącego? Czy może raczej czego nie robić? Wykończony myśleniem i całym dniem zasnął. Obudziły go fotony przebijające się przez jego zwiotczałe, oklapnięte powieki. Naprężyły się więc, a źrenica zmniejszyła się, aby słońce, jak gigantyczny, niewyczerpany laser, nie wypaliło mu komórek oczu i nie został ślepy. Uszy zaczęły zbierać dźwięki śpiewu ptaków, radosnej muzyki i rozmów. W końcu powieki, jak wrota do innego świata, rozwarły się, a on ujrzał tętniące życiem pole. Dzieciaki podskakujące, śpiewające i bawiące się. Na niebie słońce, które radośnie świeciło i ogrzewało krainę oraz ogromną flotę białych, podniebnych statków. Gdy wzrok jego znów wrócił na ziemię, zobaczył niedaleko od siebie rodzinę, która pełna dobrej energii i radości jadła właśnie śniadanie wspólnie z innymi dorosłymi. Rozmawiała i śmiała się całą grupą. Inni w jego wieku byli jeszcze najedzeni po wczorajszym obżarstwie. On jednak był głodny, więc przyłączył się do starszych, razem z innymi jadł i śmiał się, nawet jeśli nie do końca rozumiał, o co starszym chodzi. Gdzie polecicie tym razem? Spytał Marcello. Do Maroka, odparł Kacper. Maroko? Hmm, robi się ciekawie. A bezpośrednio, czy przez jakiś kraj lub wyspę? Może przez Wyspy Włoskie, zastanawiał się Kacper. Rozumiem. To może się zobaczymy. Ja myślałem, aby polecieć do Grecji przez Włochy, więc się pewnie jeszcze zobaczymy. A kiedy?
No, może za tydzień, maksymalnie dwa. Myślał zarazem mówiąc pod nosem sobie Kacper. To my się pewnie spotkamy, uradował się Marcello. Myślałem, aby wylecieć za tydzień, a jeżeli nie będzie dobrej pogody, to za dwa. Może umówimy się na za tydzień i wylecimy razem. Jeżeli Maria się zgodzi, to tak, bo wiem, że chciała iść z koleżankami na jakieś wydarzenie o osiemnastej. Odparł, spoglądając na Marię gadającą z koleżankami. Coś mówiłeś o mnie, słonko? Spytała słodko Maria. Marcello chce z nami wylecieć, odpowiedział, przekrzykując znajomy Marii. Maria zaśmiała się. Z czego się śmiejesz? Spytał Kacper, nie rozumiejąc reakcji ukochanej. <laughs> Z niczego, Kacperku, powiedziała, śmiejąc się. Ach, te kobiety. Kocham ją, ale czasami jest nie do zniesienia. Ja na szczęście nie miałem z miłością problemów, stwierdził Marcello, patrząc na Malwinę. To miałeś szczęście, ale zobaczysz. Rozmawiali tak jeszcze długo.